Crazy, crazy, crazy.
Hop in the music and rock your body, rock.
Come on, yeah.
Come on, yeah.
<laughs>
X on the line, just
Czekaj, Azek, ogarnę się, czekaj.
Sound resumed.
Jakich?
No bijecie jakiś młody kurwa bije. UHC Mimek kurwa, napisz, no napiszcie ich kurwa, żeby nie bili nas no.
Młodego nawet na TS-ie nie ma.
Bo ja z Azdeksem na streamie teraz się biję kurwa.
Nie mogę, bo się bije.
No sojusz kurwa chłopie, napiszcie mu.
Nie mogę.
No ja pierdolę. To jak się skończysz bić, wypierdalaj Mimek kurwa. Ty też wypierdalaj śmieciu.
Napisałem.
Napisz jeszcze, pospam mu, bo on nie widzi, pospam mu, pospam mu. Nie bij go Azdek, nie bij, nie, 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 nie. Kurwa, co oni robią? Klatka, chłopie, demonów.
User joined your channel. User left your channel.
Klatka demonów, kurwa. Wypierdalać, kurwa. Sojusz, kurwa, sojusz, sojusz. Klatka demonów, chłopie, była.
No broke boys, no new friends. I'm that pretty, give me my tens. Ain't no lie, ain't no shade. Fuck on me, then you know he paid. Look so good, makes no sense. Badass bitch with my badass friends. No broke boys, ain't no shade. Fuck on me, then you know he paid.
Sound muted.
Jakie zjeby w tej ekipie. No co kurwa za ziomek? Z tym co jest nie tak? Kurwa, rewka, żeby zjeść. Rewka, żeby zjeść rewka, no. Sportowo. Ja nie patrzę na chatę, padłem. A jednak nie.
Sprawdź ptasie mleczko z zamrażary.
Niezawodny patent na udany poranek? Ulubiony kawałek jako dźwięk budzika. Dzięki aplikacji Zegar od Google na Androidzie możesz rozpoczynać każdy dzień nie tylko od małej czarnej, ale też wyśmienitej muzyki.
Ale teren zaaplikowało.
No chyba że wolisz wyciszyć alarm i uciąć sobie drzemkę. Czemu nie? Dotknij baneru, aby dowiedzieć się więcej.
Czemu ten typ się cofa tak śmierci? Nie no, reset walki robimy, bo... Jedz koksa, kurwa, pajacu.
Seba, tak siedzisz sobie spokojnie, a w Media Expert ruszyła przedsprzedaż gry Battlefield 6.
Co ty robisz? Boże!
To już? Sprawdźmy. O, nowy kinestetyczny system walki. Przebudowany mechanizm strzelania i ruchów taktycznych. Super nowoczesna oprawa audiowizualna.
I nawet jest polski dubbing.
Prowadź czołgi przez piaski Sahary, szturmuj plażę Gibraltaru, broń Nowego Jorku przed inwazją. Kup w przedsprzedaży w Media Expert grę Battlefield 6 z bogatym pakietem bonusów. Gra dostępna na konsolę PS5 oraz Xbox Series X.
Ale pak! Yo.
Media Expert.
Na tym sobie wygramy.
All she wanna do is get naked. Top flow, living life dangerous. Shawty wanna know if I'm famous. All of a sudden, all the bitch start changing. I'm sorry I forgot your name. It's a no-go. I don't wanna claim it. You for everybody, huh? So shameless. Don Julio on my cup, too faded. Made me wanna talk to every bitch that you came with. Smoking till my eyes look Asian. Booted up on her, what she say. I swear it look good on paper, but she don't even speak my language. I met two girls in this club tonight. All she wanna do is get naked. I met two girls in this club tonight. Top flow, living life dangerous. I met two girls in this club tonight. Tryna figure out which one I The small city girls too jaded. The famous hoes ruin my life. I met two girls in this club tonight. Swear they both got me hypnotized. Either one could ever be my wife, 'cause they gon' have me running for my life. Wonder how many we could fit in this blacked out test.
Tak, na pewno.
Girl, you look good, already might gotta be the entrance.
Nie da się grać na serwerze.
Woke up in the mansion, I'm feeling too sick, I need a checkup. I could tell by the looks that you messy.
To już przesada, no.
Them feelings in their eyes, just pray I don't catch it.
Reset walki znowu. Reset walki, chłopie.
I met two girls in this club tonight. All she wanna do is get naked. I met two girls in this club tonight. Top floor, living life dangerous.
Czemu to jest jakieś chore? Okej. Jaki brudas jebany. No wybiegł. Co za śmieć jebany. Pa, będzie shotą kithc, kurde. <laughs> Mamy shota, kurwa, na kithc. Ajajaj, kolejny shot. Tej gildii nie lubimy. O Jezu, jeszcze ten debil się odpali, no teraz to już na pewno osób nie będzie.
Padłem. Nie, nie padłem, już. Co za lagi. Akurat teraz Śnieżka mi się typ patrzył. Teraz dwa łuki. Wyjazd, typie. Dwie osoby na streamku, spoko. Co to za wariat?
Co to za typ, kurwa? No, nie chcę. Ale współczuję do typa, tak samo jak ja wczoraj z refilem taki teren miałem. Nie współczuję, to się spin... Nie wiem, co się dzieje. Ladzi streama czy nie? Bo patrzę na telefonie, chyba ladzi. Nie ladzi, dobra.
Wystarczy jedno słowo i usłyszysz muzykę dopasowaną do twojego nastroju. Dzięki nowemu rozszerzeniu Spotify dla Gemini na Androidzie możesz odtwarzać swoje ulubione kawałki, zacząć nowy podcast lub otrzymać rekomendacje playlisty do treningu. Wystarczy, że poprosisz Gemini, a Spotify odtworzy to, co chcesz. Znalezienie muzyki na każdy dzień jeszcze nigdy nie było tak proste. Dotknij baneru, aby dowiedzieć się więcej.
Seba, tak siedzisz sobie spokojnie, a w Media Expert ruszyła przedsprzedaż gry Battlefield 6.
To już? Sprawdźmy. O, nowy kinestetyczny system walki. Przebudowany mechanizm strzelania i ruchów taktycznych. Super nowoczesna oprawa audiowizualna.
I nawet jest polski dubbing.
Prowadź czołgi przez piaski Sahary, szturmuj plażę Gibraltaru, broń Nowego Jorku przed inwazją. Kup w przedsprzedaży w Media Expert grę Battlefield 6 z bogatym pakietem bonusów.
Reklama Bajce i pyka.
Gra dostępna na konsolę PS5 oraz Xbox Series X. Media Expert.
Get out my head and into the bed, girl. 'Cause you don't know, plotting out the fantasy. Baby girl, and it's you are the key. Yo, because I then, from you looking at me, I girl, me see say you want me. When you gonna give it up to me? Because your body enticing me, making me want it. When you gonna give it up to me? Well, if not today, girl, then I must see tomorrow. When you fulfill my fantasy, because you know I give you love it straight like an arrow. When you gonna give it up to me? So back it up there, so back it up, yeah. 'Cause I wanna be the man that's really gonna have it up and mock it up and rock it up there. So what is up, yeah, you know you got the vibe, you know me have to develop and I swell up and double up, yeah. So give me the work, yeah, rope in two friend for dirty looks and corrupt, yeah. So rev it up, the girl, go and try your luck, there, 'cause when you stir it up, you know me have to measure up, yeah. From you looking at me, I girl, me see say you want me. When you gonna give it up to me? Because your body enticing me, making me want it. When you gonna give it up to me? Well, if not today, girl, then I must see tomorrow. When you fulfill my fantasy, because you know I give you love it straight like an arrow. When you gonna give it up to me? Hey, pretty girl, so me love to see you walk. Can I habla English, but just listen when me a talk. This I wanna from me yard. Woman, you got the card. You ever in my thoughts and I left me in the dark, in the first place, girl, that's where you belong. So just let me flip the switch, woman, I can turn it on and give it the passion from dusk till dawn. Tell me if you want it, fig one, my girl.
As a woman on my own, I got it going on. I'm liking what I'm seeing, I don't wanna be alone. 'Cause you got me in a daze, the illusion makes me sway. We go back and forth and round and round and up and down the way. Baby boy, could it be wonderful like this? Say it's all about the way you twist. 'Cause you got me in a daze, the illusion makes me sway. I'm caught up in you now, I'm tempted to say.
From you looking at me, I can see say you want me. When you gonna give it up to me? Because your body enticing me, making me want it. When you gonna give it up to me? Well, if not today, girl, then I must see tomorrow. When you fulfill my fantasy, because you know I give you love it straight like an arrow. When you gonna give it up to me? Up there, up yeah.
Come on.
Stop it up there, up yeah. So why can't you see we ought to be together, girl? Don't front on me. I just wanna be near, so don't have no fear. And let me see you bring your body right over here, because you should share it. Girl, I care it, and I'm gonna give you love so clear. It's gonna make you shine, and once you are mine, we be rocking it until the end of time.
Przewaga się cofnę, bo
From you looking at me, I can see say you want me.
już nie ma.
When you gonna give it up to me? Because your body enticing me, making me want it. When you gonna give it up to me? Well, if not today, girl, then I must see tomorrow.
Byłaś stamtąd.
When you fulfill my fantasy, because you know I give you love it straight like an arrow. When you gonna give it up to me? From you looking at me, I can see say you want me. When you gonna give it up to me? Because your body enticing me, making me want it. When you gonna give it up to me? Well, if not today, girl, then I must see tomorrow. When you fulfill my fantasy, because you know I give you love it straight like an arrow. When you gonna give it up to me? Yeah, yeah. Yo, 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 yo. Shonda Paula, you know we are not yo, yo. Yeah, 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 yeah. Yo, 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 yo. The SP and we dey up on the go, yo. Sean Paul, Keyshia Cole, and Don Corleone. Our next chapter. Yeah, man, for all my girls, you know. Keep it, keep it, keep it, keep it sexy.
Tell me that I'm the one. Say that you love me too. Kisses don't come for free. So what you waiting for? Back to mine, only five. Then we can go all night. Then we can go all night. So if you want me, tell me that I'm the one. Say that you love me too. Kisses don't come for free. So what you waiting for? Back to mine, only five. Then we can go all night. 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 So if you want me, tell me that I'm the one. Say that you love me too. Kisses don't come for free. So what you waiting for? Back to mine, only five. Then we can go all night. Then we can go all night. So if you want me, tell me that I'm the one. Say that you love me too. Kisses don't
Kurwa, coś randomy się odpalają, no i nie będzie osób na streamku.
only five. Then we can go all night.
Tak fajnie by było, jakby były.
So if you want me, so if you want me. So if you want me, tell me that I'm the one. Say that you love me too. Kisses don't come for free. So what you waiting for? Back to mine, only five. And we can go all night, and we can go all night. So if you want me, so if you want me, so if you want me.
To jest dziwne, to jest tak kurwa dziwne, że ten typ seka perłę w takim momencie. No lepszy, lepszy jest ewidentnie, kurwa. Się grać kurwa nie da.
Jest jeszcze ten się odpalił, gówniak słaby. Niestety, nic się nie da zrobić. No. To jest tak kurwa dziwne, Boże. Nie da się nic zrobić, no. Nic nie da się zrobić, no. Niestety.
Prime Video dostarcza najlepszą rozrywkę w ramach subskrypcji Amazon Prime. W finałowym sezonie Tego lata stałam się piękna zrobi się naprawdę gorąco.
Pierwsza miłość jest ważna, ale nie tak ważna jak ostatnia.
Osobliwie dobrane trio wyrusza na ratunek świata w pełnym volt i eksplozji hicie Amazon Prime Original Sojusznicy.
Jak to kurwa się dzieje, no.
Spokój i cisnąłem dalej.
Na co masz ochotę? Znajdziesz to u nas. Prime Video. Kliknij lub dotknij baner i dowiedz się więcej.
Twoje uszy zasługują na Spotify Premium. Miliony piosenek, wysoka jakość dźwięku, muzyka bez przerw. Czego chcieć więcej? Wypróbuj przez 2 miesiące za 12 zł. Możesz zrezygnować w każdej chwili. Dotknij baneru, aby dowiedzieć się więcej.
Przegrałem to, no. Jakbym miał równo, to może bym się bił, ale chyba zabijam manatki, Aztek, sorry byczku. Chociaż... Nie. Nie no, nie mam. Będę mógł grał jak pies, po prostu na perłę, no.
Mam tyle strzał. Pierdolę. Ej! Strzał przez niego przeleciała. O! Nie no. No bywa, bywa mu. Nieźle mnie najebał teraz. Nie to. Dobra, koniec tego, bo każdy się odpalił, mi się nie chce, ja pierdolę.